Dobry wieczór, moi drodzy. Witam na moim kanale. Ja jestem Paweł, a dzisiaj w skrócie będzie na temat, dlaczego otwieram ten kanał, co mnie do tego zmotywowało i co będę na tym kanale robił. Więc zaczniemy od drastycznej historii, która tak naprawdę zapoczątkowała to wszystko. Więc ponad dwa lata temu miałem wypadek, w którym moje zdrowie dość ucierpiało poważnie. Dysk mi wyskoczył z powikłaniami, naciski na nerwy. Przez rok nie mogłem pracować i był to najgorszy rok w moim życiu. Do tej pory straci- nie mogłem pracować, straciłem tak naprawdę wszystko, co miałem i musiałem się skupić nad tym, żeby odzyskać zdrowie w jakiś sposób. I to nie jest tak, że nie wiem, pewnie myślicie sobie, że to był ból, że jakiś ja sobie coś dodaję i w ogóle. Nie, to był taki ból, żeby wam to zobrazować, że jak rano wstajesz, to czujesz już ból i cię boli po prostu. I jak chcesz sobie zrobić herbatę, idziesz zrobić herbatę i podnosisz kubek, to czujesz, jak cię plecy bolą, więc uważam, że no to było dość bardzo poważne i bardzo duży impact, że tak powiem, wniosło to w moje życie. I był, bardzo długo trwało to, żebym z tego wszystkiego się pozbierał i było to bardzo ciężkie. Był to bardzo ciężki temat. Nie spodziewałem się, że kiedyś w życiu będę w takiej sytuacji i nikomu takiej sytuacji nie życzę. Nawet najgorszemu wrogowi, bo to jest po prostu straszne. To jest tragedia. Ja uważam, jeżeli ktoś ma problemy zdrowotne, które go ograniczają w normalnym funkcjonowaniu i w życiu, to jest po prostu już tragedia. I nikomu tego się nie życzy i trzeba po prostu, nie wiem, być silnym. Ja jestem pełen, pełen podziwu dla ludzi, którzy zmagają się z takimi problemami przez bardzo długi okres. Ja zmagałem się z tym przez rok, tak bardzo, bardzo poważnie. Później przez następny rok starałem się, że tak powiem, walczyć z tym i sprawić, żeby wszystko wróciło do normy, w czym pomogło mi pływanie. I bardzo ciężko było się zmotywować do tego, żeby zacząć to robić, ale ból chyba był najlepszym motywatorem w moim przypadku i chęć tego, żeby odzyskać sprawność. Bo wyobraźcie sobie, że jednego dnia wszystko jest ok w waszym życiu, chodzicie sobie normalnie na spacery, idziecie sobie pograć ze znajomymi w piłkę, cokolwiek innego, robicie takie codzienne, normalne czynności i nagle macie problem z tym, żeby się napić herbaty, więc to może utrudnić życie.
I wtedy usłyszałem opinię od lekarzy, że no, czas, żeby to wszystko wyleczyć, doprowadzić do porządku, powinien trwać do roku. Oczywiście nie było tak, bo po roku nie było żadnej poprawy. Leki, które mi przepisywali, w ogóle nie działały, więc ja nawet ich nie brałem. Wolałem żyć w bólu bez leków niż z tym samym bólem z lekami, które mi dawali, bo to było w ogóle bez sensu. Zacząłem y, szukać na własną rękę, co mogę zrobić, żeby, żeby naprawić to swoje zdrowie. I nawinęło mi się dużo artykułów o pływaniu, że to jest bardzo dobre, że jak ludzie mają jakieś kontuzje yy, czy jakieś problemy zdrowotne, pływanie. I zacząłem to robić. Na początku nie było, nie było kolorowo, nie było łatwo się zmotywować. I też wiecie, jak to jest, zaczynacie coś robić, idziecie na, na basen, przepłyniecie jeden, dwa, trzy baseny, to też nie jest jakieś zachęcające do tego, żeby, żeby dalej to robić. Ale no, ja się zdeterminowałem, zmotywowałem. Cały czas to robiłem. pięć, sześć razy w tygodniu przez pierwsze cztery, pięć miesięcy. Co dało mi bardzo duże rezultaty, zrzuciłem bardzo dużo wagi, zacząłem się dużo lepiej czuć. Wzmocniłem swoje plecy, ból pleców zaczął zanikać, aczkolwiek był już taki, że do zaakceptowania, tak, że no już nie przeszkadzał w takim codziennym funkcjonowaniu, ale dalej noga dokuczała, więc dalej ćwiczyłem, dalej szłem w zaparte. Po siedmiu miesiącach ból pleców zniknął totalnie i udało mi się przepłynąć siedem kilometrów bez przerwy naraz. Uważam, że to po prostu to jest moja chyba życiówka. Nigdy w życiu przez tak długi okres nie robiłem, nie robiłem żadnej aktywności i byłem z siebie bardzo dumny i to mnie zmotywowało do tego, żeby, żeby dalej iść, tak? Dalej mam problemy z nogą, ale ciężko nad tym pracuję i myślę, że pewnego dnia te problemy znikną. To jest tylko kwestia czasu kiedy i tego, ile ciężkiej pracy ja w to włożę. Więc, kochani, wszystko można. Jeżeli się naprawdę chce, jeżeli ma się odpowiednią motywację. I na tym kanale chciałem właśnie pokazać wam, jak ja się motywuję, jak ja to robię, że, że wstaję rano i chce mi się iść i działać. I to nie jest tak, że ja nie mam innych żadnych rzeczy do robienia, tylko uwierzcie mi, pracuję, uczę się na pełen etat, yy, chodzę na treningi i znajduję też czas, żeby spędzać ze znajomymi, z rodziną i w ogóle. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Na tym kanale właśnie chciałbym, chciałbym dać kilka takich właśnie tipsów, rad, jak trzymać czystą głowę i Nie poddawać się w tym, co sobie założyliśmy i nie patrzeć na opinie innych, bo opinia innych nie powinna się dla nas liczyć, tylko róbmy to, co sprawia nam, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi tak naprawdę i że jesteśmy zdrowi, bo to jest najważniejsze. Więc pozdrawiam Was, moi kochani, zapraszam do oglądania, do subskrybowania. Jeśli macie jakieś pytania, jest podany e-mail w, na kanale, żeby, żeby zadać pytania, więc ja chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania i życzę Wam miłego wieczoru. Pozdrawiam, cześć.